Witamy z Poznania, tym razem Liga i od razu mocne uderzenie, bo jeden z czołowych zespołów Ekstraklasy, czyli El Piec, z debiutantem pełnym w lidze i także w pucharze CMT Advisory, tak właśnie tak pełna nazwa teamu.
Tak jest.
<laughs> No powiem tak, optymistycznie, że możecie się przymierzyć, jak to jest w Ekstraklasie, w Ekstralidze, wśród tych najlepszych, bo to jest zespół, który mieści się w pierwszej trójce, czwórce, więc graliście z super teamem. Nie było źle, było kilka okazji, ale doświadczenie wam na pewno nie umknie.
Nie no, na pewno. 11-0 było, także można powiedzieć, że było źle, ale my skupiamy się na lidze. Puchar sobie odpuściliśmy, zagraliśmy trzecim składem i dlatego taki wynik.
Jak Franciszek Smuda.
Tak, dlatego taki wynik, próbujemy różnych ustawień, no ale się nie udało. Ale w lidze będziemy walczyć na pewno o awans.
No właśnie, a jak wam idzie w lidze, bo patrzę i ten zespół ma potencjał, fajnie kilka tutaj zagrań. Gdybyście jeszcze mieli no, kilka skutecznych uderzeń, to ten mecz inaczej by się układał pewnie.
No tak, na pewno, ale no, tak jak już pan wspomniał, jesteśmy debiutantem, więc się jeszcze dopiero dogrywamy. Mamy w lidze jedno zwycięstwo i jeden remis, także na razie dwa mecze, ale myślę, że więcej wygramy niż przegramy. Mam taką nadzieję przynajmniej.
Zespół absolutnie firmowy, czy jakby złożony z grupy przyjaciół, skąd?
Głównie firma, ale dobieramy oczywiście, bo nie da się tak, żeby wszyscy byli jednocześnie dostępni, wiadomo jak to jest, prawda, i po prostu staramy się dobierać taki skład, żeby zawsze te 8-9 osób znaleźć takich do gry. Także głównie firma, ale dobieramy też po znajomych.
CMT, gdzie się mieści? To jest Poznań, czy gdzieś okolica?
Tak, jest to firma typowo poznańska. My się mieścimy na ulicy Paderewskiego w Bazarze Poznańskim. Jesteśmy firmą doradczą, zajmujemy się sprawami dla przedsiębiorstw, prawda, doradztwo finansowo-gospodarcze, transakcyjne, także jesteśmy finansistami.
Stąd też kilka zauważyłem międzynarodowych postaci, które tutaj ściągnęliście do zespołu po przyjacielskich kontaktach, czy właśnie firmowych?
Tak, to akurat jest po przyjacielskich, jest to Hiszpan z Andaluzji, także też również ma we krwi piłkę, dlatego ma okazję grać z nami. Mamy nadzieję, że nas wzmocni.
I tak <laughs> taką piłkę preferujecie właśnie hiszpańską, czy trochę angielskiej? Czy już wiecie, co chcecie grać?
Na razie raczej chyba angielską, rzemieślniczą bardziej i siłowo, tak, ale mamy nadzieję, że to będzie się zmieniało i w końcu dojdzie do tiki-taki.
Kick and run.
<laughs> Mam taką nadzieję.
Jest kto właśnie, kto was może pokierować? Jakiś taki lider zespołu, menedżer, trener, właściciel, prezes, nie wiem kto.
Nie, myślę, że prezes daje wskazówki jako osoba no, taka typowo zarządcza, natomiast na boisku można powiedzieć, że nie ma lidera. Staramy się uzupełniać się nawzajem, także do tego dążymy. Nie ma jednej osoby, która prowadzi. Nie mamy Stevena Gerrarda w drużynie.
Kto wie, jesteście firmą pewnie szeroko działającą, ale to zapytam tak, no wiecie co trzeba poprawić, jak liga wygląda, inaczej tam się gra na pewno, jest większa swoboda, wam się gra lepiej, już gracie to co chcecie, czy jeszcze będziecie się docierać?
Nie, no na pewno widać, że gubimy krycie, z wyprowadzeniem akcji też jest problem, nie ma wyjścia na pozycję. Wydaje mi się też, że brakuje nam trochę jeszcze sił, żeby w tej 20-30 minucie podciągnąć akcję i ją wykończyć no, dokładnym strzałem. No tego na razie brakuje, ale Ja w to wierzę, że z kolejnego tygodnia na tydzień będzie coraz lepiej. Musi być.